Co sprawiło, że bank włączył się w projekt ram kwalifikacyjnych i czego w pierwszym rzędzie oczekujecie?
Jeżeli chodzi o Bank Polskiej Spółdzielczości, który jest największym zrzeszeniem banków spółdzielczych, nie wyobrażamy sobie w ogóle pracy nad tak poważnym przedsięwzięciem jak kwalifikacje pracowników w sektorze bez udziału banku zrzeszającego. W związku z tym dla nas było to oczywiste, że od samego początku do końca w projekt ramy jesteśmy zaangażowani, działamy aktywnie, pracujemy nad ostatecznym kształtem ramy. W związku z tym to, czego oczekujemy, przede wszystkim tego, aby interes banków spółdzielczych, pracowników sektora był w pełni wykorzystywany, aby potencjał pracowników mógł być stale rozwijany i aby obszary odpowiedzialne za rozwój kompetencji, czyli przede wszystkim H R-y, ale także i zarządy banków były świadome tego wszystkiego, do czego rama służy i możliwości wykorzystania praktycznego ramy.
W jaki sposób zachęcacie pracowników do tego, aby uzyskiwali potwierdzone certyfikatem kompetencje i kwalifikacje?
Na ten moment, na tym etapie, w naszym przekonaniu kluczowa to jest komunikacja. Tak jak we wszystkich innych projektach H R-owych, komunikacja jest tym narzędziem, które pozwala przede wszystkim podnieść poziom świadomości, zachęcić pracowników. Dopiero kolejne etapy, które jeszcze przed nami, to jest powiązanie przede wszystkim z systemem motywacyjnym i systemem rozwojowym, bo nie ukrywamy, że rozwój pracowniczy to nie tylko zadanie i obowiązek pracodawcy, ale przede wszystkim przywilej i możliwości samego pracownika. W związku z tym to wszystko będzie spinane na kolejnym etapie wdrożenia programu w banku.